Witam Was serdecznie, jestem w miejscowości Wolica, gdzie budujemy bardzo duży dom szkieletowy z poddaszem użytkowym o powierzchni łącznej dwieście trzydzieści cztery metrów kwadratowych, z wielkim garażem, z wielkimi przeszkleniami na jednej z elewacji i z olbrzymią antresolą. Sufit będzie w tym domu na wysokości około dziewięciu metrów, więc kalenica znajdować się będzie jeszcze wyżej. Jest to dość zjawiskowy dom i w dzisiejszym materiale wideo pokażę Wam pokrótce to, jak wygląda na obecnym etapie budowy, natomiast potem na końcu udam się na jeszcze jedną budowę, gdzie w zasadzie jest tylko fundament, ale fundament kolejnego bardzo ciekawego domu o nietypowej bryle, która przełamuje, można powiedzieć, rutynę dzisiejszych inwestycji, które wybierają nasi klienci, ale nie tylko. Przepraszam, trwają prace, jest dosyć głośno, zatem nie przedłużam i zaczynam. Aktualnie znajduję się nad garażem w jednej z sypialni poddasza użytkowego. Dom, mimo że jest wielki, to sypialni jest w nim no, stosunkowo niewiele, bo cztery, ale tyle wystarcza. Są tu też pewne łączniki, które powodują, że to poddasze użytkowe staje się bardzo duże. Charakterystyczne są też wielkie okna właśnie w tych pomieszczeniach sypialnianych. Jedna z sypialni tutaj, tak jak powiedziałem, ścianka kolankowa jest bardzo wysoka, bo kalenica też jest bardzo wysoko i w poprzednim materiale wideo na temat tego filmu mówiłem wam, że wielki jest też strych, na którym można by było też stworzyć jakieś kolejne lokum mieszkalne. Tu jest kolejna sypialnia, odbicie lustrzane poprzedniej. Dzisiaj trwają prace. Dekarze są już na połaciach dachowych i pracują. Przy tym tu będzie łazienka, od razu dodam. Charakterystyczną cechą tego domu będzie także to, że na poddaszu użytkowym wykonaliśmy wylewkę podobnie jak w Jabłonnej. Za chwilkę pojawi Wam się tutaj link do tego filmu z Jabłonnej, gdzie też wykorzystaliśmy takie rozwiązanie. No co to daje? I tak dosyć cichy, ja bym powiedział, strop, ponieważ ja nie narzekam w swoim domu na strop drewniany. Będzie jeszcze cichszy. I tutaj widzicie już elementy ogrzewania podłogowego. Mamy tutaj po prostu wylewkę z betonu jastrychowego. Tutaj wszystkie pomieszczenia poddasza użytkowego łączy taki górny hol. Zanim przejdę do jego końca, pokażę Wam, w tym momencie trwają prace związane z układaniem wełny, paroizolacji. Następnie wejdzie, wejdą nasze ekipy od suchej zabudowy. I to jest trzecia z sypialni znajdujących się na tym poddaszu. Tutaj nie chcę zgadywać, ale wydaje mi się, że będzie jakaś łazienka, ewentualnie jakaś garderoba. Pokażę Wam to później na projekcie, ale weźcie pod uwagę, że mogę się mylić. Jest to też spore pomieszczenie, myślę około dwanaście metrów nawet kwadratowych. I tak, przejdźmy na tę antresolę, która będzie naprawdę zjawiskowa. Słuchajcie, o, sama powierzchnia tej antresoli nie będzie może duża, ale to, co się będzie roztaczać z niej, będzie po prostu imponujące. Spójrzcie, jak olbrzymia jest to powierzchnia, właściwie przestrzeń. No i ta Przestrzeń będzie zwieńczona takimi pięknymi, olbrzymimi oknami. U góry będą okna fix, natomiast u dołu jeden z tych otworów okiennych będzie umożliwiał wychodzenie na zewnętrzny taras. Na pewno drzwi tarasowe nie będą tak szerokie, jak widzicie na dole, ponieważ pewnie będzie jeszcze jakiś podział zorganizowany u dołu. A same połacie drzwiowe uchylne, z tego co się orientuję, będą wychodzić na zewnątrz. I tak to wygląda. Zaraz zejdę na dół i pokażę Wam dalszą część tego budynku. Zwróćcie uwagę na sam szyb kominowy z keramzytobetonu z wkładem ceramicznym w izolacji z wełny mineralnej. To jest wszystko naprawdę imponujących rozmiarów. No nie dziwię się nawet, że nie będzie tutaj okien połaciowych, ponieważ to pomieszczenie będzie ekstra doświetlone z zewnątrz tymi gigantycznymi przeszkleniami. Dobrze, schodzę na dół. Jestem na terenie salonu, na dolnej kondygnacji. Mam nadzieję, że kadr odda to, jak wysoko jest w tym miejscu, jak potężne będą te przeszklenia. Znowu wracam do nich, ponieważ są imponujące. No nie pamiętam, abyśmy robili kiedykolwiek większe. Poza częścią dzienną, czyli tym salonem, w tej części znajdować się będzie również aneks kuchenny. I jako ciekawostkę pokażę Wam tutaj taki otwór w posadzce, który będzie piwniczką, na przykład na wino czy przechowywanie warzyw. Świetny pomysł. Myślę, że gdybym wpadł na to sam, zrobiłbym w swoim domu również podobny. Duże okna, duże przeszklenia również na elewacji frontowej od strony aneksu kuchennego. Tu mamy wiatrołap. Wiatrołap podłużny, też spory, myślę, że około cztery i pół do pięciu metrów. No i garaż. Garaż jest imponujący, po prostu jest wielki. Garaż myślę, że ma około pięćdziesiąt metrów powierzchni <clears throat> całkowitej. Za garażem znajdować się będą pomieszczenia gospodarcze. Jedno to będzie techniczne, mówiąc dokładniej. Ten dom będzie ogrzewany pompą powietrze-woda. Tak jak Wam mówiłem, na górze będzie ogrzewanie podłogowe w tej posadzce, którą pokazywałem Wam wcześniej. Natomiast tu będzie jakieś takie dodatkowe pomieszczenie gospodarcze z oddzielnym wejściem od strony elewacji tylnej, którą tutaj możecie zobaczyć. Spróbuję tak sięgnąć kamerą troszeczkę szerzej, żeby to było lepiej widać. Tak, takie pomieszczenie gospodarcze, kosiarka, narzędzia ogrodowe, jakieś rowery na pewno się tutaj zmieszczą. O ile będzie w ogóle taka potrzeba, bo tak jak mówię, ten yy, garaż jest po prostu imponujący. Jeden z większych, jakie realizowaliśmy, <laughs> przepraszam, w domach szkieletowych naszych klientów. Yy, co poza tym, yy, no i na terenie parteru mamy jeszcze W C oczywiście i taką oto sypialnię w tym miejscu. Sypialnia ładna, jakieś dziesięć dwanaście maksymalnie metrów kwadratowych. Też no, charakterystyczną cechą tych wnętrz są Duże otwory okienne, tu będą duże okna, będzie to wszystko ładnie doświetlone, szczególnie z tej strony. Fajnie, że te okna będą duże, ponieważ z tamtej strony zaraz przy granicy działki jest sporo zieleni, która będzie odcinała światło dzienne, więc na pewno warto było wstawić takie okna, żeby to ograniczyć brak światła. Tutaj jeszcze z ciekawszych instalacji tego domu będzie centralny odkurzacz. Też mam takie urządzenie w swoim domu. Korzystam z niego od siedmiu lat. Przyznam, że jestem bardzo zadowolony. Może niekiedy istnieje pewna niedogodność, jeżeli trzeba odkurzyć części i pociągać za sobą dziewięć metrów rury wpiętej w gniazdo takiego odkurzacza. Natomiast zawsze rekompensuje to duża siła ssąca tego urządzenia. No nie miałem takiego urządzenia hmm, analogicznego, które miałoby aż taką moc jak taki właśnie centralny odkurzacz. Widzę, że przyłącza będą też w garażu do tego odkurzacza. Będzie można sobie z pewnością fajnie poodkurzyć samochód, nie wychodząc na zewnątrz. I efekt tego odkurzania może być podobny jak na automyjniach, ponieważ tam też tamtejsze odkurzacze, odkurzacze, przepraszam, mają dużą moc ssącą. I tym się też między innymi, albo głównie wyróżnia właśnie taki odkurzacz centralny. Nie trzeba ciągnąć za sobą urządzenia, natomiast e, korzystać z dużej mocy ssącej. No i e, ja też często wyprowadzam ten e, wąż od odkurzacza, tę rurę na zewnątrz, e, odkurzam jakieś meble, jeżeli coś się przybrudzi, wynoszę to, wytrzepię, odkurzę porządnie i e, jest to wygoda, no nie ukrywam. W międzyczasie pojawił się kierownik tej budowy, kolega Krzysztof, i mi powiedział taką ciekawą rzecz, wracając do tego centralnego odkurzacza, że on będzie na zwijaczach takich, czyli nie tak jak wam powiedziałem, że czasami doskwiera to, że dziewięć metrów rury ciągnie się za odkurzającym, natomiast tu e, tak zwana kiszka <laughs> będzie znajdować się w tej rurze. Dlatego też zastanawiałem się, dlaczego ta rura ma takie fi, jakie ma, a ma szersze niż u mnie, ponieważ tam będzie właśnie ta rura zasysa-, zasysająca i będzie się po prostu wyciągać ją do odkurzania, a po skończeniu ona będzie się sama zwijać. No świetna rzecz. Jeszcze przy okazji powiem wam jedną rzecz. Zobaczcie, jakie to są potężne stężenia. Mówiłem wam na poprzednim filmie, że ten dom jest bardzo wysoki i ze względu na to wykorzystaliśmy do budowy ścian zewnętrznych belki o e, szerokości dwudziestu dwóch i pół centymetra. I nie tylko, ponieważ no wiadomo, że w technologii szkieletowej nie stosuje się monolitycznych belek o tam danym przekroju na narożnikach i tak dalej, ponieważ one miałyby tendencję do skręcania się. Belki zbijane w ten sposób działają tak, że dochodzi do samoregulacji, ale przy tak dużej konstrukcji te stężenia muszą być aż tak potężne. Na przykład ta składa się jeden, dwa, trzy, cztery z pięciu belek zbitych ze sobą, a ta środkowa, już tak dla ciekawości, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I tak to wygląda.
Zresztą podobnie w ogóle jeszcze wrócę na chwilkę do, nazwijmy to, konstrukcji ram okiennych. Wszędzie sytuacja jest taka sama. One są potężne. Dojechałem na kolejny plac budowy. Dom będzie bardzo charakterystyczny. Nieco pomyliłem się w trakcie zapowiedzi, ponieważ powiedziałem, że fundament jest już gotowy. Jest prawie gotowy. Dzisiaj trwa zasypywanie piaskiem zasypowym zero dwa, zagęszczanie. Jutro będzie wylewany tak zwany chudziak z betonu B piętnaście, taki jest wystarczający. Dzisiaj szybko pokażę Wam tylko i wyłącznie obrys ścian fundamentowych tego fundamentu i pokażę Wam przy okazji wizualizację, takie wizualizacje uproszczone, jak będzie wyglądać ten dom już niebawem i też rzuty płaskie pomieszczeń. Dodam od razu, że już za tydzień ma tutaj wejść nasza ekipa cieśli, jedna z dwóch ekip, którzy rozpoczną pracę nad wznoszeniem drewnianego szkieletu. To zapraszam Was, będzie głośno, jeżeli nie będziecie mnie dobrze słyszeć, to przepraszam z góry. Ok, przejdę się po obrysie fundamentu. To będzie część, w której znajdować się będzie duży garaż, nad nim będzie sypialnia. Charakterystyczną cechą bryły tego domu będzie takie przełamanie w części środkowej, co widzicie w tym momencie panowie zagęszczają piach zasypowy zero dwa, tak jak powiedziałem. Widać izolację termiczną ścianki fundamentowej od zewnątrz. Taką ściankę pokrywamy tylko i wyłącznie masą asfaltowo-kauczukową. Nie stosujemy żadnej folii kubełkowej, ponieważ naszym zdaniem folia kubełkowa służy tylko do tego, żeby zagnieździły się w nim mrówki i inne owady. Nic poza tym. Taka jest nasza opinia i takie jest nasze trzydziestoletnie doświadczenie. Jutro wylewka, tak zwana pierwsza warstwa chudziaka, beton B piętnaście wystarczający, natomiast na ławę fundamentową B dwadzieścia pięć został tutaj dany taki beton, ława zbrojona. No, postaram się tak szerzej sięgnąć kamerą. Nie będę tutaj długo, no bo no, umówmy się, że te prace nie są jakieś specjalnie atrakcyjne. Fundament jest typowy, tradycyjny. Tutaj, jak widzicie, grunt jest bardzo piaszczysty. Warunki do budowy domu są kapitalne, więc nie ma potrzeby stosowania pełnej płyty fundamentowej, lanej, zbrojonej, a taki fundament, co nie ukrywajmy, jest opcją tańszą i jeżeli nie ma takiej konieczności, to każdy inwestor się cieszy, że wystarczy taki fundament, bo inżynieria też polega na tym, nie sztuką jest coś zrobić na zakładkę z nadmiarem, sztuką jest coś zrobić, idealnie dobrać parametry budowy do budżetu, do wytrzymałości. Tak naprawdę znacznie bardziej istotna jest jakość, precyzja wykonania niż stosowanie z nadmiarem materiałów czy rozwiązań technologicznych, które w praktyce nie są później w ogóle potrzebne, a inwestor pozbywa się tylko i wyłącznie pieniędzy. I taki jest skutek. Niepotrzebnie pozbywa się pieniędzy, dodajmy. Powiem Wam, że naprawdę te fundamenty robimy niezmiernie dokładnie. Nawet wykopy, rozplantowanie ziemi pod cały fundament, nie wspominając już o samych ławach. Robimy pod żyłkę. Wszystko ma być równo i porządnie. Newralgiczny element każdej konstrukcji domu szkieletowego. Wszystko ma być zrobione niezmiernie równo. Tolerancje są niewielkie i osiowe, i po płaszczyźnie. Tutaj nie uciekniemy z problemami wymiarów. Jeżeli przekroczone są tolerancje, bardzo ciężko jest później na ścianie wyrównać to, nadrobić, zrekompensować. Dlatego od początku trzeba robić dobrze. Tu się nie muruje ścian, tu się ściany znosi z prostych belek drewnianych, więc fundament musi być zrobiony idealnie. Mamy wrzesień, ale jest bardzo gorąco. I niech będzie, niech będzie tak jak najdłużej. E, kończę na dzisiaj. No cóż, będę tutaj niebawem. Jak tylko zacznie powstawać szkielet i pojawią się ściany parteru, będzie to dom z poddaszem użytkowym, to od razu się tu pojawię, bo sam jestem niezmiernie ciekawy efektu budowy. Także pozdrawiam Was serdecznie, to tyle na dzisiaj i widzimy się wkrótce na kolejnym placu budowy.